Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemon GO. I dzisiaj wam obwieszczam, że w dzień sobotni będę realizował odcinek dosyć wyjątkowy. Wraz z ticketem japońskim brał udział w evencie w Polsce. Tak naprawdę liczę na sporo błędów na sam początek, że rzeczy, które oczywiście tam mają miejsce, będę miał również i tutaj, i tu w dużej mierze. I jestem też ciekaw dodatkowo, jak bardzo będę w stanie ukończyć quest, który jest przeznaczony tylko i wyłącznie dla graczy w Japonii, będąc w Polsce. Także tutaj odcinka wyczekujcie, bo będzie na pewno publikowany w tą sobotę. Ale oczywiście muszę zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo w trakcie tego okresu będzie trwał również event globalny dla graczy, którzy tam nie mogą się pojawić lub też mają wykupiony bilet na inne wydarzenie, tudzież albo w Ameryce, ewentualnie w Europie. Hiszpania, oczywiście tutaj mówimy o konkretnie tym evencie. I uwaga, wyjątkowo od dzisiaj osoby, które założą zamówienie na moim sklepie w w w kropka letsgotry kropka p l mają możliwość otrzymania za darmo dwa wyjątkowe kubki. Zwykły kubek oraz perłowy. Osoby, które zrobią zamówienie na moim sklepie o wartości trzysta złotych i powyżej otrzymają kubek zwykły. A osoby, które zrobią zamówienie na powyżej pięciuset złotych otrzymają kubek perłowy. To jest w ramach gratisu dla osób, które zrobią takie zamówienie. I dodatkowo, jeśli ktoś zrobi zamówienie na powyżej siedemset złotych, otrzyma również i gratis oto takie woreczki materiałowe. Prosto z Pokémon Center. Stadium Side Event. Event, który będzie miał miejsce od pierwszego do czwartego, e, tutaj czerwca do godziny dwudziestej tego samego dnia. Na dziko będziemy mieć P J'a, Zubata, Doduo, Gligara, Hitmontopa, Meditata, Starivie, Emolgę, Mienfoo, Noibata, Cutiefly. Z tych wszystkich, które oczywiście mamy na ekranie, Mienfoo jest czymś wyjątkowym, bo to bo prawdopodobnie jest to pierwszy raz, kiedy ten Pokémon będzie na dziko. Do tej pory był z unikalnych tutaj, może nie researchy, ale był dostępny z bezpośrednio jajek bodajże, ewentualnie z P V P, jeśli chodzi o nagrody. Chyba tylko P V P i nie było go z jajek. Mogę się mylić, mogę się mylić. Także Mienfoo na dziko może być atrakcyjny, aczkolwiek on wciąż nie jest dobry na P V P, na chwilę obecną nikt go nie używa. Ale z tych to oczywiście, które będziemy chcieli polować, to ewidentnie cała ekipa bez to oczywiście Staravii, bo każda inny Pokémon bez Mienfoo i Staravii może być shiny. Ci, którzy polują na konkretnie shiny, spoko. W Wegach będziemy mieć galeriańskiego Farfetch'ta, Riolu i Emolgę. Czy warto wykluwać dla shiny Riolu i dla shiny galeriańskiego Farfetch'ta? Mi się wydaje, że tak. I jeżeli mi się uda wykluć galeriańskiego Farfetch'ta, to również mi się on zapisze jako Shiny w Kanto, więc jeżeli to zrobię, w końcu ukończę cały Shiny Dex z Kanto. I chyba po to pójdę. Także to będzie mój chyba cel tego eventu właśnie w sobotę. Ewidentnie to jest coś, co będę na pewno chciał do tego dążyć. Także w sobotę polowanie na Shiny Galareńskiego Farfetch'ta i zakończenie Shiny Dexu z Kanto. Bonusy. Będziemy mieć o połowę większą ilość candy złapania oraz połowę większą y, wartość Stardusta złapania. Takie troszkę więcej niżeli normalnie. No ale to jest taki dodatkowy bonus, no ale mogli już zrobić takie a la Spotlight Hour na ten czas. Zawsze to jest coś for fun, żeby grać w tym czasie, kiedy tamta część świata bawi się dobrze na evencie. No, zrobili tak, jak zrobili. Speed Researchy, no to bym nie polecał w ogóle. Mamy P J'a, Zubata, Doduo, Emolga. Mogli się postarać, ale jeśli ktoś poluje na Shiny, jak najbardziej polecam. Ale dla mnie, jak dla weterana, ewidentnie Field Research to jest coś, co będę na pewno omijał, albo będę tylko szukał tam, gdzie są właśnie nagrody w postaci Stardusta lub czegośkolwiek innego. Paid Research dwa dolary, czyli około dziesięć złotych dla Emolgi oraz nie, nie opłaca się. Po prostu się nie opłaca. Te rzeczy możemy zdobyć normalnie i darmowe, znaczy Super Inkubator nie jest czymś, co za to chcielibyśmy zapłacić dziesięć złotych na pewno. Mamy update odnośnie Pokemonów, jak i też ogólnie kontentu na miesiąc czerwiec. No i zapowiada się tak, jak wcześniej oczywiście sądziliśmy, Shared Skies, czyli wszystkie Pokemony latające będą w tym miesiącu właśnie nam prezentowane. Zarówno Mega Rayquaza jako premiera od ostatniego roku, także tutaj fajna sprawa. Zestaw Pokemonów z różnych generacji, pięć generacji, w sensie pięć Pokemonów z generacji różnych. Będziemy oczywiście mieć je w różnych okre-, w różnym okresie, jednakże nie będą one po sobie, jeśli chodzi o kolejność, e, pod względem, e, tych generacji, bo mamy pierwszego Zapdosa, no i mamy Ho-Oh, mamy drugiego, później jest Landorus, przeskoczenie z Rayquaza, ale Rayquaza jest mega, więc to jest inna kwestia, i Yveltala, ale pragnę zauważyć, że nie ma tutaj Mega Rayquazy, więc będziemy ją mieć prawdopodobnie na Elite Raidach. No, dosyć oczywista sprawa, bo nie jest to Pokémon typu normalnego, że tak powiem, którego widzimy się na co dzień lub też w normalnej rotacji. No i takiego Rayqu, taką Rayquazę widzimy przynajmniej raz na rok. A takiego Mega Gyaradosa, Alakazama, Charizarda Y i Tyranitara, no to, to dosyć w normalnej rotacji będą one prezentowane, takiej też i tutaj. Shadow Raidy na oczywiście Shadow Raikou polecam farmić, bo jest to mega świetny Pokémon typu elektrycznego, jeden z najlepszych. Eventy mamy obecnie Stadium Site, to oczywiście ten, który będziemy brać udział. Później mamy Slumber Sands, Slumbering Sands, czyli coś, co za chwileczkę po-, omówimy to. Mamy czerwcowe Community Day, Który oczywiście będzie na Gumiego, bo już nam po prostu pokazali grafiki i filmiki, także to nie jest żadna tutaj nowość, żeby tutaj tego nie wydedukować. Mamy jakiś Spelun's Cove, później mamy Scorching Steppes. W ogóle wszystko jest wokół tak naprawdę piaszczystych rzeczy, ogólnie wokół piasku, albo po prostu ogólnie pustyni. E, mamy czerwcowy Community Day Classic, e, było już też grafika i filmiki. Cyndaquila, mamy iść na Cyndaquila, ósme e, urodziny Pokémon oraz Elite Raid na Mega Rayquaza. Także tutaj na koniec miesiąca dopiero Mega Rayquaza nam serwują. No i oczywiście podwójny, ja na Yveltala, nie mam Yveltala jeszcze, nie, mam Yveltala Shiny, ale nie mam z dobrym I V. <laughs> I Candy nie mam do niego, także na Yveltala będę sobie polował na pewno. I Spotted Houry. Na Spotted Hourze Makuhita, dwa razy Candy, ogólnie Pokémon Shadow, Pok, spoko, ale Shadow. Wingull niekoniecznie, nie wiem w ogóle, bo też oczywiście Wingull jest takim gwarantowanym Pokémonem na P V P, więc coś wokół Wingulla. Jakbym miał być y, Eiichiro Odą, to bym na pewno coś z tego wydedukował, ale to jest Pokemony, to jest Niantic, także tutaj nie spodziewam się tutaj takiego e, pięknego umysłu jak Eiichiro Odę wprowadzenia tutaj pod tym względem. Roggenrola też podwójny exp za ewolucję, no i ostatni. Morelull to jest Pokemon, którego łapie się za pięćset dusta, czyli podwójny dust daje nam tysiąc dusta. Star Piece nam daje dodatkowy bonus, więc ewidentnie Morelull w ten dzień polecam sobie zaklepać czas, żeby go sobie pofarmić. dwudziesty piąty tutaj czerwiec. To jest dzień, który musicie sobie zaznaczyć w kalendarzu, żeby tego nie pominąć, nie zapomnieć. Godzina Spotlight Houra jest to osiemnasta, dziewiętnasta zawsze, żebyście tutaj nie zapomnieli. No i oczywiście mowa o tym evencie, który będzie zaraz po naszym evencie z mm, GoFestem i będzie to Slumbering Sand. Pierwszy raz będzie pojawiał się nasz Pokémon, jakim jest e, Slakoth w wersji z kostiumem. Jest to na pewno coś wyjątkowego, bo ludzie będą z P V P polować na tego Vigoroffa, który oczywiście ma czapeczkę i ma fajne I V P V P, bo jest to jeden z najlepszych Pokémonów typu P V P, żeby nie było. Na Slakinga raczej nikt, no chociaż na rajdach można tutaj trollować troszeczkę, ale z czapeczką taką czy tam bandaną, no nie jest to taki jakiś super. Ale mamy na grafice Kamolę. Kamola, oczywiście podczas tego eventu będziemy mieć premierę jej Shiny. Dosyć, dosyć szybko, jeśli chodzi o, e, prezentację Pokemona, ale mieliśmy nieraz sytuację w Pokemon Go, że nowy Pokemon wchodzi od razu w wersji Shiny, także to jest coś, co Niantic nie wiem, czy przemyślał, ale Kamola jest po jakimś czasie, więc to jest całkiem fair. Mamy oczywiście tutaj debiuty. Jak to nazwać Slakota debiu-, debiutem, to oczywiście można tutaj polemizować. Ale w trakcie eventu będziemy mieć dwa razy exp za łapanie, bo exp jednak dla wielu graczy podczas lata na pewno wskaże im drogę, żeby wbić szybciej level pięćdziesiąt. Więc to jest atrakcyjne na ten okres eventu. A sam event oczywiście startuje siódmego.
czerwca i będzie trwać przez tydzień. Także event będzie przez tydzień, także przez tydzień można pofarmić sobie expa bardzo ładnie. Z Field Research będziemy mieć Psyducka, Drowzee, Mareepa, Slackofa, Oranguru, Sandygasta oraz Kamola. Także z Research na pewno na Kamola będziemy polować. Na pozostałe oczywiście to bym powiedział, że Slakoff ok, chociaż tak naprawdę nie jest nikomu przydatny, jeśli chodzi o fajne I V wysokie, ten Slakoff, bo P V P I V jest bardziej ciekawsze. Mareep, tutaj można polować na fajne shiny sztuki, nawet setkę. Takie Shando by się trafiło, to by było jeszcze lepiej. Oranguru na niektóre kapy niekiedy się go wybierało, ale on nie jest taki zbyt popularny, nawet, nawet na nowym em, sezonie P V P. Jak już tutaj, e, jedna osoba powiedziała, że nowy sezon P V P jest dosyć nudny i powtarzalny, więc jak nie ma Oranguru, to tym bardziej będzie mniej atrakcyjny. Sandygast, y, bodajże jego, e, finalna forma była na jednym kapie, na P V P albo na ogólnie na Great League, jest w tej chwili dosyć fajnym spicy pickiem i dosyć interesującym, jeśli chodzi o wybór, więc, e, tutaj ten, ten Pokémon na P V P można też polecić. Oraz Hypno, czyli bardziej sz-, Hypno i Shadow Hypno też jest atrakcyjny. Pozostałe Pokémony raczej niekoniecznie pod P V P, ale for fun Kamola można tutaj farmić, to jest fajna sprawa. I na dziko będziemy mieć Psyducka, Slowpoke'a, Drowzee, Mareepa, Slackofa, Oranguru, Sandygasta, czyli tak naprawdę wszystko, co było z Researchy, tylko że na dziko dostępne. Także bardziej na dziko bym sugerował wam polować na Pokémony typu P V P, a dla tych, którzy mają szczęście, Kamolę na dziko można trafić oraz Munę. Dosyć, dosyć po, ona popularna była do tej pory, nawet teraz można ją spotkać nawet na jakimś evencie, nawet bez eventu. Chociaż teraz jest event, na pewno jest jakiś event. Więc nawet Munę można było spotkać na dziko teraz, więc to nie jest super rzadkie, jeśli chodzi o ten event. Czasowy research. Połącz się z Pokemon Go Plus Plusem, by mieć czasowy research. Zdobądź Stardusta oraz powiązane z eventem Pokemony. To jest interesujące, bo właśnie ten event będzie dostępny, ten ticket będzie dostępny dla graczy, którzy połączą się z Go, Go Plus Plusem nawet na chwileczkę, także możecie nawet pożyczyć kumplowi na chwileczkę, żeby się tylko połączył, żeby ten, e, aktywować ten quest za darmo. Na pewno będzie za darmo lepsze niż płatne, tam czy też w ogóle. A płatny czasowy research będzie warty dwa dolary, czyli też dziesięć złotych i będziemy w ramach tego mieć, e, tutaj Kamole, prawdopodobnie oraz eventy, jakby Pokemony eventowe oraz, y, tutaj mamy plecak Kamoli, Stardusta, Silver Pineapple Berry i trosz, troszkę więcej, już tutaj zaznaczam troszkę więcej, żeby nie było tutaj co oni napisali, że więcej. Więcej to jest dużo, a troszkę więcej to jest to, co oni dają. Collection Challenge będą oraz Poke-, Pokestop Showcase'y, a to jest taki protip, nie wiem czy wam mówiłem do tej pory, ale na showcase'y na chwilę obecną polecam, jeżeli działacie wokół, wokół tego tak jak ja, To, żeby w momencie, kiedy wbijecie sobie dziewięćdziesiąt tam dziewięć bodajże, albo no dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć tam wygranych tych challenge'ów, to poczekajcie z finalnym, aż nie obwieszczą Shiny Pikachu właśnie tego profesorka. No bo w tej chwili taki zwykły profesorek nam nie daje żadnych atrakcyjnych rzeczy, a tak to możecie trafić sobie Shiny z tego właśnie, e, właśnie eventu. Także poczekajcie na dziewięć dziewięć jak będzie i nie grajcie na showcase'ach, mimo że wiem, że to jest fajne, ja to też lubię, ale później tylko wystarczy jeden, jedna wygrana i macie do zdobycia powiedzmy Shiny, profesorka, e, tutaj doktorka, Crazy doktorka Pikachu. Także to jest taki mój plan na przyszłość. Dziękuję za uwagę. Zachęcam oczywiście też do zakupów na sklepie letsgotry kropka p l, bo tam jest nowo, nowo, nowych dużo promocji, bo tak naprawdę nawet, e, rynek japoński poszedł w dół mocno i nawet stare produkty w tej chwili mogą być mocno prze-, przecenione. Chociażby nawet sam obecnie dodatek Scarlet Violet ma reprinta nawet w sklepie oficjalnym Pokémon w Japonii, więc też ceny mogły spaść w dół. Scarlet Violet to oczywiście jak najbardziej oddzielone te zestawy japońskie można nabyć na moim sklepie po promocyjnej cenie na chwilę obecną. Polecam też również zerknąć na dział, e, na głównej stronie Dzień Dziecka. Tam też jest sporo atrakcyjnych ofert dla każdego z Was. Nie zapomnijcie subskrybować i lajkować odcinki. Także życzę miłego dnia i do zobaczyska. Trzymajcie się. Heja!